Kreacja robotyczna polegała na tym, że na widoku z sukni dziennej przez zmianę formy zmieniła się w suknię popołudniową, wieczorową i to zrobiło duże wrażenie na ludziach. Zresztą też na tym polegało całe wydarzenie, że poproszono nas o połączenie właśnie technologii, nowoczesności z fashion. To jest jak gdyby idealne obecnie połączenie. Świat jeszcze 10 lat temu książki Lema były fantastyką, <laughs> obecnie to praktycznie opisuje rzeczywistość. Był po prostu wizjonerem, a teraz my, designerzy, kreatory mody, kreatorzy przestrzeni wokół nas, jesteśmy od tego, żeby ta technologia, która do tej pory była ciężka, mega mechaniczna, kojarzyła się ze Star Trekiem i w takich podstawowych pierwszych odcinkach, tak teraz staje się naprawdę designem. Suknie, które zmieniają kolor już są tkaniny, które emocje pokazują na zewnątrz, zmieniając strukturę, kolor i tak dalej. Na tych targach widzieliśmy tkaniny, które mogą być mikroprocesorami, praktycznie komputerami, które nosimy na sobie, a ich nie widać, które pilnują naszego pulsu, poziomu cukru, no wszystkiego. I raptem to przestaje być smutną, bezduszną technologią, tylko staje się elementem naszego życia, staje się fanem, staje się czymś ładnym, pożądanym. Myśmy mieli podobną sytuację, podobny zwrot, kiedy wynaleziono maszynę do szycia, gdzie postawiono na głowie wszystko. Już nie były potrzebny sztab szwaczek, która szyła suknię przez 10-12 miesięcy. Wymyślono maszynę i raptem wszystko stało się prostsze, łatwe, szybsze. To mamy dokładnie, jesteśmy dokładnie w przededniu tego samego, tylko już w opcji, która nam jeszcze bardziej umili życie. Kobiety uwielbiają zwracać na siebie uwagę, więc czerwony dywan idzie już w taką stronę, że jakby suknia maszerując, dana aktorka będzie zmieniała swoją formę 3-4 razy zanim dojdzie, no to nic lepszego dla kamery nie będzie, więc to jest absolutnie forma, jak na siebie zwrócić uwagę bardziej, więc wszystkie aktorki, celebrytki, podejrzewam, oszaleją za moment na tym punkcie, bo już raczej urodą i intelektem już bardziej nie zabłysną, to czymś, co mają na sobie.